Jestem w tej pielgrzymce nie po raz pierwszy, nie liczę, ale chyba 13. w tym roku. Jestem szczęśliwa, że mogę iść. Zawsze mam intencję, zawsze mam głęboką wiarę, że ta pielgrzymka zmieni mnie i tak się dzieje przez te lata. Pielgrzymka to przede wszystkim rekolekcje w drodze. To wspaniały czas modlitwy, komunii codziennie, ale też wspaniały czas sprawdzania siebie samego. Jaka będę, kiedy będę bardzo cierpiała, jaka będę dla innych, dla siebie, co z tego pozostanie w moim sercu. Wszystkich zapraszam na pielgrzymkę, bo jest to wydarzenie, o którym nie można opowiedzieć. Trzeba to po prostu przeżyć.
Jak pani rozumie hasło tegorocznej pielgrzymki?
Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Chyba piękniejszego nie ma. Każdy z nas, mimo że jest wierzący, powinien się nawracać od nowa, czyli wierzyć coraz głębiej. I ja z taką też intencją idę, mocnej wiary, coraz większego nawrócenia i wiary w Boga.
No to będzie już piąta.
Moje też.
Jak to się zaczęło?
No to ponieważ my tutaj jesteśmy przy placówce, przy Salezjanach, w oratorium, no i tak <laughs> wszyscy chodzili, to my też zaczęliśmy, teraz działamy w służbach właśnie. No i jakoś tak trzeba trochę czasami księdzu pomóc, ale dużo chodzimy właśnie i no to jest takie, że jak się raz pójdzie, to później człowiek się cieszy i dalej chce chodzić i się chodzi.
Co w tej pielgrzymce jest takiego, że ona przyciąga ludzi?
No właśnie sami ludzie moim zdaniem, ponieważ to jest tak, że jak się nie ma siły i nagle ktoś tam zacznie krzyczyć, to od razu każdy, o szczęśliwy i to tak się wtedy idzie. Trzeba samego siebie, tak, tą radością się napędzamy i wtedy idzie.
Czyli atmosfera, tak?
Przynajmniej w pomarańczowej polecam grupę.
Z jakimi intencjami idziecie w tym roku? Tosia.
To już osobista sprawa, więc to tak.
O, ale osobiście. Ja to nie osobiście. Muszę podziękować za to, że dostałam się na studia.
Jakiej, gdzie?
Scenografia w Warszawie.